Król Góry chyba na dobre nam się zapisał w mecie przeciwko nocnym elfom. Forti, najlepszy gracz ludzi, jakiego aktualnie mamy na świecie. Lawliet, nocny elf, który wraca na szczyt i radzi sobie nieźle w tej lidze Warcraft trzy Super League. Zobaczymy, jak mu pójdzie przeciwko Fortiemu. Pierścień ochrony, jak widzimy, grana też szybka kopalnia złota przez gracza ludzi, Bezel Krwawnik, powala ogrzego maga, otrzymuje talizman uników. Niestety nie jest to za dobry przedmiot, przedmiot, który raczej no, nie będzie miał tutaj większej wartości. Król Góry szukał raczej czegoś do many, do ataku, ewentualnie do regeneracji punktów zdrowia. Jak widzimy, łowca demonów ma już poziom drugi, ciżemki zwinności, pięciu chłopów, za chwilkę będzie budowa tutaj ratusza, no i ciekawe, jak to wszystko nam się rozwinie. Łowca demonów, jak widzimy, jest bardzo zajęty creepowaniem, jak najszybciej chce zdobyć poziom trzeci. Znalazł kryształową kulę, nie zdziwię się, jak ta kryształowa kula zaraz gdzieś tutaj będzie użyta, żeby odkryć może bazę albo tutaj kopalnię. Kryształowa kula była już raz wykorzystana, ale nie bardzo widzę gdzie. Nie widzę tutaj tego efektu kryształowej kuli, ale cóż, gdzieś na mapie było to wykorzystane. Dom łowców, zobaczcie, jak szybko został zbudowany. Dwa ogniki robią rotację, piechurzy biegają. Sprawdzają, czy nocny elf creepuje laboratorium goblinów. Król góry kupił sobie buty szybkości. Jak widzimy, sprzedał wszystkie przedmioty, które posiadał. Więc tak jak właśnie mówiłem, ten talizman uników nie jest jakąś tam super dobrą opcją dla króla góry. Łowczyni pierwsza wyszkolona. Podoba mi się to, że Lawliet, widząc króla, króla góry, nie gra więcej łuczniczek, tylko robi właśnie zmianę tak zwanego switcha na łowczynię. Drzewo wieków będziemy mieli za siedemdziesiąt pięć sekund. Król góry upewnia się, że tutaj ekonomia na razie nie będzie atakowana. Tutaj też będzie trzeba zrobić wieżyczkę w głównej bazie. Zobaczcie, cały czas sprawdza, czy tutaj gdzieś nie próbuje przebiec niezauważony nocny elf. Więc jak widzimy, Forti bardzo na tym się skupia. Jego piechur też sprawdza, co się dzieje w bazie przeciwnika, czy jest może budowane jakieś drzewo życia tutaj, zaraz to zauważy. Trzeci poziom za chwilkę będzie dla łowcy demonów. Również znalazł talizman uników. W przypadku łowcy demonów ten talizman uników raczej nie zostanie sprzedany. Przynajmniej w najbliższym czasie, tak myślę. Trzeci poziom dla bohatera. Mamy pięciu piechurów i będzie creepowanie teraz poziomu trzeciego. Jak widzimy, tutaj Forti bardzo chciał się upewnić, że tej kopalni tutaj nic nie grozi. Tartak.
Znaki strażnicze. Kryształowa kula była wykorzystana tu. O, proszę bardzo. No i ciekawe, co tutaj będzie się za chwilkę działo. Nocny elf będzie próbował przeprowadzić jakiś atak.
Wróg zaatakował wojska.
Znak strażniczy odkrywa tutaj łuczniczkę. Została od razu ogłuszona, no i załatwiona. Panda jako drugi bohater. Proszę bardzo, panda cały czas jest często wybierana przez nocne elfy. E, krążą opinie, które mówią o tym, że panda jest nawet teraz lepsza niż była, bo panda dosłownie niszczy jednotki naziemne. Jeżeli teraz trafimy podmuch pandą, to panda zada więcej obrażeń.
Wróg oblega nasze miasto.
Król góry tutaj z szatkownikiem czuje się odważny i próbuje otoczyć pandę. Wraca na pole bitwy tutaj, żeby pomóc piekielny pomiot łowca demonów. Zobaczcie to spopielenie razem z podmuchem pandy, jak zadaje dużo obrażeń tym wszystkim piechurom. Czy uda się uratować szatkownika? Jest to bardzo ważne. Piękna blokada za pomocą łowczyni. Stracona w zamian panda, ale jak najbardziej była to świetna wymiana dla nocnego elfa. Panda ze szatkownika. Bardzo dobra wymiana. Zobaczcie, dlaczego jest to dobra wymiana? Może wytłumaczymy. Zobaczcie, ile złota posiada tutaj gracz ludzi, ile drewna. On nie może tutaj w pełni wykorzystać swojej ekonomii, ponieważ brakuje mu drewna. Dlatego pozbycie się tego szatkownika tak naprawdę kupuje dużo czasu tutaj nocnemu elfowi. Zobaczcie, trzeba ewakuować ekonomię. Chłopi próbują się ratować, rozdzieleni, uciekają tutaj malutkimi, wąskimi alejkami, które zostały zbudowane, znaczy powstały dzięki tutaj zbudowanym budynkom. Król Góry jest w stanie otoczyć łowcę demonów. Łowczynie jeszcze rzucają się tutaj na jakieś, na jakieś pojedyncze jednostki. No i proszę bardzo, obrażenia zostały zadane. No, można przyznać tutaj, że Lawliet jak na razie zadaje duże obrażenia ekonomiczne. No, ten szatkownik jest bardzo bolesny. Tutaj jeszcze chłopi ginęli. Zobaczcie, jak mało drewna. Tak jak mówiłem, te drewno będzie cały czas problemem.
Drewno, drewno, drewno i jeszcze raz drewno, można rzec.
Wróg zaatakował wojska.
O tyle dobrze, że tutaj udało się w miarę sprawnie załatwić sobie twierdzę. Ale nocny elf, no kontrola mapy. Sytuacja naprawdę wygląda nieźle. Ale pamiętajmy o tym, że Forti to jest najlepszy gracz ludzi na świecie, więc on z takich tarapatów raczej, no nie to, że będzie w stanie wyjść, wydrapać się jakoś, ale no powiedzmy, że on ma możliwość, wie mniej więcej jak to zrobić, tak? Proszę bardzo, gupiony tutaj jeszcze sterowiec Zeppelin otoczony, proszę bardzo, łowca demonów, czy będzie uratowany? Sterowiec ratuje bohatera. Amulet witalności, arcymag zagrany jako drugi bohater, czwarty poziom łowcy demonów, król góry nie posiada many, więc łowca demonów nie musi się martwić o swoje życie. Zobaczcie, jak to spopielenie łowcy demonów zadaje dużo obrażeń tym wszystkim piechurom. Ściągnięta jeszcze mana z króla góry, driady podbiegają do pomocy i zobaczcie, jak tutaj odwróciła się ta cała sytuacja. Sytuacja, w której wydawało się, że elf będzie musiał przeprowadzić ewakuację. Jakie mikro za pomocą tego Zeppelina? No, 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 naprawdę. Świetne, świetne.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Ulepszenia dla piechurów do ataku, czarny proch, podmuch od pandy. Karwasze przydadzą się pandzie, będzie łatwiej przeżyć fokus od właśnie tutaj Króla Góry. Chociaż są lepsze przedmioty, maska Sobi, szaty maga, tutaj było w sumie pierścień arcymaga, wiele lepszych przedmiotów niż w tym przypadku karwasze runiczne. Po prostu panda może z tego skorzystać, tak to nazwijmy, tak? Nie ma tragedii. Zwój leczenia wykorzystany, ściągnięta mana z Króla Góry, wyciągnięty strzelec. Król Góry ogłusza tutaj za pomocą swojego basza łowcę demonów. Atak na milicjantów, rozproszenie magii od driady. Kapłani leczą jednostki. Jak tutaj wygląda makro, czyli tutaj ta inwestycja w budynki, w jednostki u Fortiego.
Wróg zaatakował wojska.
No nie wygląda to tragicznie. Widzimy, że już jest podwójne tajemne sanktuarium, szkoleni łamacze zaklęć, kapłani.
Tutaj LawLiet próbuje sobie zdobyć jak najszybciej trzeci poziom pandy. Już ma pierwszych druidów szponów. Mistrzostwo dla druidów zaraz będzie gotowe, więc będzie można przybrać formę tego niedźwiedzia.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Tropiciel polarny, polarny furbolgów. Jaki da przedmiot? Miksturę many znalazła panda. Szpony ataku dla łowcy demonów mogą być. Tutaj nam się szykuje taki scenariusz na bardzo późny etap gry. Uuu, warsztat jeszcze. Czy mamy zamek? Zamek jest grany, zobaczcie, widzicie? Zobaczyłem warsztat, od razu zerknąłem, czy jest grany zamek. Dlatego, że no, na zamku, wiadomo, warsztat na zamku daje nam przede wszystkim machiny oblężnicze, ale to nie jest mapa, na której będą machiny oblężnicze grane. Ale kolejna ważna sprawa, kartacze są. Jest takie ulepszenie kartacze dla, e, dla kanonierów.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Niedługo też będziecie, pamiętajcie, że ja też teraz tutaj prowadzę polski turniej z najlepszymi polskimi graczami. Udało mi się zabrać wszystkich najlepszych polskich graczy do turnieju, e, więc za jakiś czas też będziecie mogli zobaczyć, jak polscy zawodnicy sobie tam radzą. Też będę brał udział w tym turnieju, ale w takiej rozszerzonej roli, bo jako organizator, jako komentator, jako gracz. No i troszkę tak obawiam się, że to jest jednak dużo za dużo pracy.
Zaatakował wojska gracza.
No ale zobaczymy, jak pójdzie, wiecie, zagrać, żeby też tutaj jakoś no, pokazać, że, że no, warto budować tę polską scenę, nawet kiedy ma się tak trochę więcej do roboty na tej scenie. Tutaj też e, w szacunku do tego, że inni polscy zawodnicy też e, mocniej wzięli w tym udział, no to tak jak mówię, też mogę od siebie spróbować dać jeszcze więcej niż zazwyczaj i też w tej formie gracza się pojawić.
Zaatakował wojska.
Więc zobaczymy, czy chociaż uda mi się wbić top trzy Polski. Top trzy byłbym zadowolony, a mamy bardzo dobrych graczy, naprawdę mamy wszystkich dobrych polskich zawodników. Panda czwarty poziom, łowca demonów zbliża się do poziomu piątego. Panda tutaj e, widzę, że atakowała łowczynię, czyli LawLiet chce sobie troszeczkę odblokować limitu i te łowczynie zastąpić lepszymi jednostkami w tym momencie. Mhm. Tutaj w ogóle fajny creepjack był, prawda? Panda znalazła prastare Django wytrzymałości. Jest to naprawdę świetny przedmiot. Król Góry medalion odwagi znalazł na górze. Plus pięć do siły, plus pięć do inteligencji.
Zaatakował wojska gracza.
Też Król Góry raczej z tego przedmiotu jest zadowolony, ale uważam, że jednak aura jest mimo wszystko lepsza w takim przypadku.
Można powiedzieć, że to jest takie dodatkowe ulepszenie dla wszystkiego, co tutaj posiadamy. Król Góry i tak będzie miał cały czas ściąganą manę za pomocą spalenia many łowcy demonów, więc on i tak jakoś super bardzo nie będzie mógł korzystać ze swoich umiejętności. Zobaczcie, pojawili się rycerze. Mamy kanonierów.
Wróg oblega nasze miasto.
Piąty poziom łowcy demonów w piętnastej minucie i prawie, no no pan, nie no prawie to by była przesada. Panda poziom czwarty. Proszę bardzo, spowolnienia wchodzą w druidów. Ściągnięte leczenie z łowcy demonów. Supply'owo, jak widzimy, Forti ma przewagę. osiemdziesiąt osiem supply'a, dziewięćdziesiąt jeden! Szaleniec na pewno chce zawalczyć. Zobaczymy, jak mu to w takim razie wyjdzie. Tutaj trzeba troszeczkę lepszą pozycję złapać. Ten kanonier nie najlepsza pozycja. Proszę bardzo, mocny podmuch. Zamieć rzucona w druidów. Kolejny podmuch. Panda zadaje naprawdę dużo obrażeń, tak jak mówiłem. Łowca demonów odpalona mikstura niewrażliwości. Tutaj druid rzuca się na kanoniera. Fajnie, że udało się go odepchnąć. Zaraz tutaj udałoby się, jeszcze może przydałoby się użyć jednego zwoju leczenia, ale zwojów leczenia już niestety tutaj gracz ludzi nie posiada. Ale tutaj, jak widzimy, Nocny Elf decyduje się na wycofanie, dlatego że i tak musiał cofnąć do bazy swojego łowcy demonów, a bez niego ciężko będzie zawalczyć. Tego kanoniera udało się w ogóle uratować. Mag krwi przerzuca manę na Króla Góry. Król Góry pod działaniem umiejętności niewidzialności czarodziejek.
Wróg zaatakował wojska gracza. Wróg oblega nasze miasto.
Kapłanka Księżyca jako trzeci bohater, zobaczcie. osiemdziesiąt dziewięć suplaya. No jak tutaj wjadą zaraz zwoje leczenia. Król Góry się przeszkolił, zobaczcie. Na dwa razy ogłuszenie i dwa razy klapa. Niewidzialność. Znowu rzucę na Króla Góry. Zobaczcie, tutaj Nocny Elf zajmuje kolejną kopalnię złota. Do tego będą, proszę bardzo, baśniowe smoki wyszkolone. Jak to wygląda z ulepszeniami? jeden jeden, dwa zero, a tutaj co mamy? jeden dwa i pewnie ulepszenie tutaj zaraz się skończy drugie do ataku. Dla, dla druidów, dla driad. Kapłanka z kulą jadu. Ktoś by się mógł zastanowić, dlaczego jest grana sowa odkrywająca. Dlatego, że teraz tutaj gracz ludzi Forti posiada czarodziejki, które mają niewidzialność umiejętność, więc mogłyby ratować czarodziejki tutaj jak ten baśniowy smok. Zadaje tutaj dużo obrażeń. Zobaczcie, aż zauważył, że trzeba się tutaj dosłownie cofnąć. Baśniowy smok tutaj, jak jakieś jednostki używają swojej many, to baśniowy smok zadaje im obrażenia. Ten baśniowy smok naprawdę tutaj taki jeden zadał, no naprawdę mnóstwo obrażeń. Zobaczcie, jaka świetna zamieć. Tutaj uratowany e, łowca demonów.
Oj, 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 to wygląda nie najlepiej dla gracza ludzi, mimo tego, że nocny elf ma więcej supply'a, ciężko... E, nie, nie wygląda najlepiej dla gracza nocnych elfów, przepraszam. Dla gracza ludzi wygląda to w porządku, mimo tego, że nocny elf ma więcej supply'a, to jednak ma problem z tym, żeby teraz wyleczyć te wszystkie swoje jednostki. Kanonierzy pięknie tutaj bombardują wszystko, co mają w swoim zasięgu. Chłopi pomagają przy walce, druidzi padają jeden, drugi, trzeci. Zaraz padnie i czwarty. Kolejna zamieć. Łowca demonów pali manę magowi krwi, a mag krwi w zamian wysysa mu manę. Proszę bardzo. Posmakuj swojego tutaj efektu. Tego, co ty mi robisz, ja zrobię tobie. Efekt spalenia many, no to ja ci dam efekt wyssania many. Prawie to samo. Zobaczcie, jak ten tutaj baśniowy smok stara się zrobić sobie jego mocy, żeby spalić jak najwięcej punktów zdrowia. Tutaj maszyna latająca, która jest w teorii kontrą na baśniowe smoki. Długo to zajmuje, ale no, po jakimś czasie ta maszyna latająca jest w stanie pozbyć się baśniowego smoka. Baśniowy smok, kiedy przyjmie tę taką formę kuli, ma chyba plus dwanaście do pancerza. Uuu, łowca demonów, mikstura. Uuu, szesnaście punktów zdrowia, bohater przeżył. szesnaście punktów zdrowia dzieliło tutaj, e, jak teraz widzieliśmy, Lowlighta od tego, żeby wyjść z tej gry. Król Góry, sto punktów zdrowia, niedługo będzie miał poziom piąty. Niezłe oblężenie tutaj mamy. Pojawił się jakiś rycerz, więc będzie mógł pomóc Królowi Góry tutaj w zbieraniu ob- obrażeń. Oj, Król Góry za odważnie, niewidzialność, ale sowa odkryła bohatera, Król Góry pada! Król Góry pada, Forti zapomniał, że tu jest sowa zwiadowca, która odkrywa właśnie niewidzialne jednostki. Widzicie, dlatego ta kapłanka księżyca była tutaj taka ważna. Król Góry padł, ale to nie znaczy, że ten atak zostanie przerwany. Bohatera można wykupić w tawernie. Pamiętajmy o tym, że też Nocny Elf tutaj posiada tę dodatkową kopalnię, więc jego wydobycie jest tutaj większe niż u gracza ludzi. Król Góry wykupiony w tawernie i pek, jest bohater. Jaką piękną poświatę za sobą zostawił. No i czy Nocny Elf... Uuu, wewnętrzny żar. Wewnętrzny żar, no to nie robi się ciekawie. Dwa, zwo- dwa zwoje leczenia jeszcze w ekwipunku Króla Góry, jeden przerzucony do ekwipunku Arcymaga. Mag krwi karmi Króla Góry e, maną. Niewidzialność znowu rzucona, ale tutaj te sowy wszystko widzą, wszystko widzą sowy, wszystko widzące.
No i masa druidów, zobaczcie jak tutaj wiele niedźwiedzi jest. Łowca demonów zbliża się do poziomu szóstego. Czy to jest tutaj warunek, który musi spełnić LawLiet, żeby wybronić się przed tym atakiem? Mag krwi otrzymuje dużo obrażeń, król góry podbiega do przodu, rzuca klapa, spowalnia jednostki, maszyna latająca została zniszczona. Czy jest tu jakiś baśniowy smok? Nie widzę żadnego szkolonego baśniowego smoka. LawLiet ma trochę kasy, fajnie byłoby to teraz wydawać. No jest atakowany, dostawia sobie dwie księżycowe studnie, wyszkolone, co kolejne dwa niedźwiedzie. Zobaczcie, wyciągnięte ogniki. Ogniki pewnie po to, żeby pozbyć się tutaj many na tych wszystkich jednostkach. Ogniki, ogniki do ataku, proszę bardzo. Ogniki pokazały, jaką mają siłę przeciwko Archimondowi w kampanii Warcrafta trzy, ale też mogą tutaj udowodnić, że w multiplayerze, w trybie właśnie na wielu graczy też ogniki mają naprawdę wielką moc. Piąty poziom Króla Góry. Odpalone tutaj spopielenie przez łowcę demonów. Łowca demonów jest w stanie tutaj złapać jakąś jednostkę, prawie, prawie, ale niestety został wygnany przez maga krwi. Mag krwi ściąga mu znowu manę, zero many. Najlepszy gracz ludzi na świecie nie wie o tym, że tutaj jest jeszcze jedna kopalnia złota. Myślę, że w takim wypadku po prostu by zaatakował tam. Nie widzę dodatkowych baśniowych smoków, co ciekawe. Piekielny pomiot, niedługo poziom szósty. Kupił sobie, zobaczcie, miksturę antymagii. Kanonierzy bombardują. Puh, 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 puh. Puh. Rozwalona księżycowa studnia. Mag krwi musi na siebie uważać. Klap od króla góry. Zobaczcie, jak dużo obrażeń. Jak dużo obrażeń te niedźwiedzie otrzymały, a one tylko na chwilę zbliżyły się tutaj do wojska. Oho, chłopi zauważyli, że tu jest dodatkowa baza. Chłopi to widzieli. Chłopi to widzieli i zobaczcie, od razu jest rotacja. Od razu jest atak na tę bazę. Zwój leczenia kupiony przez króla góry. Drzewo życia atakowane. Ogniki. Spróbują tutaj ściągnąć troszkę many. Nie udało się. Trzeci poziom maga krwi. Ciekawe, co zagra na poziomie trzecim. Czy wysysanie many? Tak. Wysysanie many. Łowca demonów. Jeszcze tylko pięćdziesiąt cztery punkty doświadczenia i będzie miał poziom szósty. Ojojej.
Ale to było długie oblężenie, trzeba przyznać, naprawdę. Okej, baśniowe smoki też się pojawiły. Driada wysadzona przez kanonierów, ściągana mana z pandy, mikstura antymagii odpalona jako kontra, ściągana mana przez łowcę demonów z arcymaga, mag krwi troszkę na ciężkiej pozycji, niewidzialność tutaj rzucona, nie, ściągana mana z łowcy demonów, łowca demonów został spowolniony przez czarodziejkę, baśniowe smoki niestety muszą się tutaj wycofać, ale chyba im ciężko się cofnąć, dokładnie tak. Wykorzystany zwój miejskiego portalu przez... E, przez... E, Lowlighta, no i co? Wygląda na to, że Forti jednak tę grę będzie w stanie tutaj dopiąć. Wow, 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 ile wojska, ile wojska, wszystko wyciągnięte. Chociaż może łowca demonów, ten szósty poziom jest tutaj potrzebny. Łowca demonów otrzymuje bardzo dużo obrażeń, musi walczyć z rycerzami, ogniki wyciągnięte do ataku, wciąż spróbują tutaj ściągnąć tyle many, ile mogą. Baśniowy smok chyba będzie zaraz tutaj próbował łapać jakąś pozycję. Zobaczcie te ogniki. Ściągnęły całą manę z Króla Góry. Łowca demonów jeszcze trochę many, jeszcze dość, trochę doświadczenia, trzydzieści, panda zero many, Król Góry również. Szósty poziom, szósty poziom, ale brakuje teraz many, żeby użyć swojej umiejętności specjalnej. Bohater odesłany do bazy, ale nie ma tutaj jak zregenerować swojej many. To samo panda, to samo... Król Góry, jaki klap! Zobaczcie, jak... Jak strzelił te wszystkie niedźwiedzie. Wow! Jeszcze... Uuu, hu, hu. Farmienie. Farmienie nocnego elfa. Jeszcze tutaj zamieć od arcymaga. Czy łowca demonów ma na tyle siły? Zobaczcie, tutaj nie ma już żadnego wydobycia. Tutaj jest kolejna baza zajmowana przez nocnego elfa. Czy łowca demonów ma na tyle siły, żeby pokonać całe przymierze? No zobaczcie, ile tutaj jest wojska. Czy łowca demonów pod tutaj przemianą, pod efektem działania umiejętności specjalnej metamorfozy będzie w stanie pokonać to wszystko, co tu widzimy? Rycerze z ulepszeniami, kapłani
Zaatakował wojska gracza.
i łowca demonów. Jakiejś małej ilości złota zbierane przez kilku chłopów. Flara. Flara odkryła, zobaczcie, Flara odkryła tutaj bazę. Nakładany wewnętrzny żar na jednostki przez kapłanów. Zobaczcie, plus pięć do pancerza, plus dziesięć procent do obrażeń. Lowlight próbuje się tutaj ustawić na obronę. Piekielny pomiot, szósty poziom. Czy będzie w stanie tutaj wybronić bazę za pomocą swojej metamorfozy?
Forti będzie mógł się wycofać w momencie, kiedy metamorfoza zostanie odpalona. Zobaczcie, łowca demonów się przygotowuje, obserwuje swojego przeciwnika, kiedy się odpalić, kiedy to zrobić. Kanonierzy bombardują drzewo życia, trzeba reagować. Mikstura antymagii zablokowała ogłuszenie. Łowca demonów wbiega bardzo głęboko. Rozproszenie magii na miksturę antymagii. Mag krwi odesłany za pomocą kosturu sanktuarium. Gracz ludzi musi złapać lepszą pozycję. Panda piękny podmuch. Niestety tutaj animacja się zbugowała. Jej nie widzimy czasem. Ale widzimy, jak spadają punkty zdrowia jednostką. Piękny klap. Tutaj jeszcze nie widzimy umiejętności specjalnej łowcy demonów. Na co on czeka? Umiejętność specjalna jest metamorfoza. Mamy piekielny pomiot. Obrażenia chaos plus dwadzieścia osiem do ataku. Obrażenia A O E. Zobaczcie, jak przeskakują obrażenia. Kurczę, na inne jednostki, na arcymaga, na wszystko. Oj, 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 mag krwi. Arcymag ratuje się za pomocą zwoju leczenia. Ba-, padł bohater, panda, piąty poziom i proszę bardzo, Lawliet to będzie w stanie mimo wszystko zwyciężyć. Mimo tego, że to wyglądało jak koniec gry, to jednak piekielny pomiot łowca demonów pod efektem metamorfozy jest w stanie stworzyć chaos, chaos, w którym on się odnajduje świetnie. I proszę bardzo, zwycięstwo. Lawliet wygrywa grę, która naprawdę w pewnym momencie wyglądała dla niego tragicznie. Do samego końca nie wiedzieliśmy, jaki zawodnik w sumie wygra grę. No i co? Niezły mecz. Mecz z turnieju Warcraft trzy Super League, turnieju, w którym grają tylko najlepsi gracze na świecie. Do zobaczenia.